Znajdujemy się w Akademii Makijażu Permanentnego Karoliny Widzickiej, czyli mojej placówce. Jesteśmy w trakcie eventu akcji Art Areola, która ma na celu naukę dziewczyn linergistek z całej Polski prawidłowej pigmentacji brodawek piersiowych.
Witam, nazywam się Malwina Trojanowska. Na co dzień upiększam kobiety w swoim gabinecie Medical Link w Bydgoszczy. Dziś przyjechałam do Karoliny Widzickiej, aby wziąć udział w akcji Art Areola.
Przyjechałam na szkolenie do Karoliny po to, aby podnieść własne kwalifikacje ze względu na pigmentację medyczną. Dlaczego? Dlatego, że sama zmagam się z chorobą nowotworową i bardzo chciałabym pomóc osobom chorym, chorym zmagającym się z tak, z tak trudną chorobą w tym bardzo trudnym czasie dla ich psychiki.
Przystąpiłam do tego szkolenia, ponieważ jestem linergistką i w gabinecie spotykam panie, które przeszły chorobę nowotworową piersi. Poruszam temat właśnie rekonstrukcji brodawki piersiowej i większość z nich nie ma nawet pojęcia o czymś takim. Dlatego postanowiłam, że odbędę takie szkolenie, żeby takim paniom pomóc, gdyż wiem, że utrata piersi jest czymś strasznym dla nich, a taka brodawka, takie dokończenie tej rekonstrukcji piersi na pewno bardzo je uszczęśliwi, gdyż one czują, że straciły kobiecość.
Od jakiegoś czasu pigmentuję również klientki po leczeniu onkologicznym. Jest to bardzo motywujące dla naszej pracy, bo wychodzimy trochę przed szereg tego standardu, który wykonujemy na co dzień w gabinecie, upiększając nasze klientki, dbając o ich taką powierzchowną, powierzchowny komfort, pigmentując brwi, podkreślając usta, podkreślając oczy. Pigmentując klientki onkologiczne, przywracamy im zdecydowanie kobiecość.
Dostałam szansę, żeby nauczyć się pomagać kobietom w najtrudniejszym dla nich okresie życia. Myślę, że jakbym z niej nie skorzystała, byłoby to samolubne.
Celem moim jest przywrócić każdej kobiecie uśmiech na twarzy. Jeśli uda mi się to, dzięki mojej pracy, będę najszczęśliwszym człowiekiem na świecie.
Dziewczyny, bardzo się cieszę, że zechciałyście wziąć udział w akcji Art Areola. Jest to nowe przedsięwzięcie na polskim rynku, mające na celu tak naprawdę pomóc wszystkim kobietom, które tego potrzebują. Dzisiaj pokażę Wam, zaprezentuję Wam tak naprawdę całą pigmentację brodawek piersiowych, zaczynając od wersji artystycznej po wersję realistyczną, a następnie same popróbujecie w celu przygotowania się do właśnie takiej pomocy ludziom, które, ludziom, którzy po prostu tego potrzebują. Kolejnym etapem to jest kwadrantektomia, czyli usunięcie tak naprawdę jednej czwartej Więc właśnie ten pierwszy kolor, no bardzo jasny, nie?
Opowiadasz film. Nie zdążyłaś obejrzeć, jak ktoś ci go opowie. To jest spoilerowanie.
Ale niektóre akcje są takie nudne, że właśnie ja zawsze zmuszam tego, co już wie, żeby mi
Słuchajcie, zaprosiłam Gosię, o której Wam już wcześniej e, też powiedziałam. E, Gosia Wam opowie o tym elemencie, który ja pozostawiłam, że tak powiem, do, do większej ciszy, czyli o emocjach i o tym, co towarzyszy takim osobom, które są chore na nowotwór złośliwy. Przede wszystkim chciałabym, żebyście z tego, co ona opowie, wyciągnęły sobie wnioski na temat, w jaki sposób takiego pacjenta powinnyśmy potraktować, który trafia do nas do gabinetu i jest z jakimś głębszym problemem.
Przede wszystkim dziewczyny chorują na raka piersi w różnym wieku. Dla mnie był największym szokiem, że ja. Zawsze mówi się moja koleżanka, mojej koleżanki koleżanka, siostra, ciocia, gdzieś tam, gdzieś tam. Natomiast to są zwykle starsze panie. Idziesz do onkologa, onkolog mówi koniec, nie macie, nie istniejesz. Pytasz się, ale jak to długo potrwa? Nikt nie umie ci powiedzieć. Każda pacjentka jakby inaczej przechodzi. Natomiast mówi się, i ja to się spotkałam właśnie z ginekologiem, że powinno się iść do psychiatry. Dla mnie psychiatra, myślę, że dla większej liczby dziewczyn, to jest po prostu coś nienormalnego, tak? No po co ja do psychiatry? Przecież jestem normalną kobietą i jestem chora i chcę mieć tylko leczenie jakby medyczne tego typu, nie psychiczne. No przecież, no jak, no taka osoba. Nieprawda. Nieprawda, my nawet nie wiemy o tym, że my chorujemy. Jeżeli przyznam się Wam, że z zegarkiem w ręku y, jadłam, bo nie masz apetytu, zresztą do tej pory ja nie mam ani smaku, tak jak powinnam mieć, więc nie interesuje Cię nic i tylko tyle, że ta chęć, żeby, żeby po prostu to przejść, że to się skończy kiedyś, gdzieś. Y, to jest takie wrócenie jakby do życia. Dlatego, że y, wykonując y, brodawkę, No to przywracacie kobiecość. Wchodząc do Was, to nie dość, że zyskujesz skrzydła, bo masz to w końcu. W końcu to masz! To jeszcze do tego wszystkiego, patrząc na Was, jak Wy to tam gdzieś robicie i wiecie, i macie takie rozświetlone oczy, to dla nas to jest taki krok po kroku, okej, w porządku, dzieje się, dzieje się, dzieje się. No to jest, no, właściwie to jest nawet nie do opowiedzenia, bo myślę, że my inaczej to odbieramy niż wy. Wy dziewczyny robiąc kreski na oku, możecie też odbierać kropkę na brodawce. Dla nas nie. Dla nas dodajecie nam po prostu kobiecości. I to, co robicie, to jest po prostu taki mały cud dla nas. Bo dajecie nam pewność siebie. Na pewno macie dużą, dużą taką odpowiedzialność też, jak to będzie wyglądało i czy kobiecie będzie, będzie się to podobało, wasza praca. I wierzcie mi, że każda zrobiona kropka, która spowoduje, że, że kobieta będzie wiedziała, że ona ma tą brodawkę, no to jest cud, to jest po prostu, to jest, to jest dodanie pewności siebie.
Nazywam się Marta, z Karoliną współpracuję już od jakiegoś czasu i jestem bardzo zadowolona z tego, że mogę brać udział w tak pięknej akcji jak Art Areola. Jestem całym sercem z Karoliną, wspieram tą akcję tak jak ona i jestem dumna, że pomaga po prostu kobietom, tak od serca dla kobiet.
Bardzo się cieszę, że mogę brać udział w akcji Art Areola, której pomysłodawczynią jest Karolina. Wymaga to od niej wiele determinacji, siły, poświęcenia czasu, aby pomóc kobietom w walce, które toczą na co dzień.
Pomagać. To jest dla nas najważniejsze. Z całego serca dziękuję, że mogę uczestniczyć w akcji Art Areola i że mogę wspierać Karolinę.
Cieszę się, że mogłam wziąć udział w akcji zorganizowanej przez Karolinę, która zrzesza tyle zdolnych linergistek, które będą mogły pomagać naszym klientkom zupełnie za darmo.
Dzisiejsze spotkanie z Karoliną Widzicką pozwoliło, pozwoliło mi udoskonalić moją technikę pigmentacji brodawki sutkowej.
Najważniejsze jest to, że będę mogła jakby przywrócić paniom znowu uśmiech.
Dzięki szkoleniu Karoliny jestem bogatsza w nowe doświadczenia związane z pigmentacją medyczną.
Jestem szczęśliwa, bo otwiera to przede mną nowe możliwości i nowe horyzonty. Wiem, że na pewno z tego skorzystam i będę pomagać kobietom, które tego potrzebują, które tego chcą, które tego pragną.
Przede wszystkim jestem bogatsza w doświadczenie. Wymieniłyśmy się tym, co uważamy na temat w ogóle pigmentacji piersi. Dowiedziałyśmy się od Gosi, jak wiele znaczy dla niej to, żeby jednak tą brodawkę mieć i że no każda kropka, kreska tam jest dla niej bardzo istotna i myślę, że każda z nas się nauczyła bardzo dużo empatii.
Mam nadzieję, że ta edycja pozwoli uświadomić kobietom, że mają wiele możliwości. Możliwości rekonstrukcji piersi, rekonstrukcji brodawki i znowu poczuć się kobieco.
Jesteśmy po pierwszej akcji Art Areola. Bardzo się cieszę, że dzisiaj odwiedziła nas Małgosia. Mam nadzieję, że będzie inspiracją dla wielkiej ilości kobiet, które jeszcze zmagają się z tym problemem i mają jakiekolwiek wątpliwości. Dziękuję serdecznie wszystkim linergistkom, które także dzisiaj nas odwiedziły. Do zobaczenia w następnej edycji.